Czerwień. Czerwony atłas narzucę na ciebie nagą, śliski, by spłynął powoli, odsłaniając całą. Oczekiwanie. Patrzył będę, jak się wyłania pierś, potem druga, biodro i łono i smukłe uda. Zauroczenie. Będę tam, twym zbudzony zjawieniem spod atłasu śliskiej czerwieni. Onieśmielenie. Nim zdmuchnę świecę, by w czerni ukryć dalsze myśli, już nasze wspólne spełnienie.